Zacznijmy od tego, że jest drugi co do wielkości dworcem na Dolnym Śląsku, po tym wrocławskim. Okazało się, że ta część Sudetów, tutaj okolice dzisiejszej Lubawki, mają najbardziej rozwiniętą infrastrukturę kolejową w całych Sudetach.
Cały czas na dworcu jest aktualne pozwolenie na budowę i poprzedni właściciel, bo zmienił się w tej chwili właściciel tego obiektu, cały czas twierdził, że tam trwają prace budowlane.
Co więc tak naprawdę skrywa tajemnica prywatnego inwestora? Czy tunel pod dworcem, który zamierzamy dzisiaj eksplorować, skrywa tajemnicę? Właściciel firmy zwanej GR Hotel jest w ciągu dalszym właścicielem dworca w Lubawce. Posiada sieć hoteli, gdzie zainwestowany kapitał to dziesiątki milionów. Dlaczego zaniedbał tak piękny obiekt? Mieszkańcy z naprzeciwka twierdzą, iż wieczorami spod dworca wyjeżdżały ciężarówki. Dziś zamierzamy to sprawdzić. Zapraszamy Was do oglądania. Serwus wszystkim, witajcie ponownie na kanale DarkTravelsi. Widzieliście wstęp do filmu, więc możecie domyślić się, czego on będzie dotyczył, a będzie dotyczył dworca, mianowicie historii prywatnej spółki, która była właścicielem tego obiektu. Jest dzisiaj z nami Kiki, chodź tu do nas. Jest z nami ze względu na to, że spotykamy się raz na jakiś czas i będziemy eksplorować dzisiaj tunel. Tunel, który nie znajduje się w ogóle na planach budynku dworca, no i będziemy sprawdzali, dokąd on zmierza. Zobaczymy, gdzie wyjdziemy i czy przeżyjemy, także zapraszamy Was do oglądania. Wchodzimy właśnie do tunelu, który prowadzi na drugą stronę dworca. Było to po prostu przejście, ale do czego dążymy? Dążymy do historii właśnie tej spółki, która jest właścicielem obiektu od bodajże 2008 roku. O, tutaj mamy takie tunele wentylacyjne. Pokażemy Wam na końcu, o co nam chodzi. Spółka podjęła się remontu dworca. Najprawdopodobniej nie wydali nawet grosza, z tym, że rozebrali gdzieś tam dach, żeby nie płacić podatków. Zadłużyli po prostu właśnie, zadłużyli się właśnie tymi podatkami na bodajże już ponad 1 000 000 złotych. Ogrodzili cały dworzec takim metalowym płotem, żeby nie było widać, co tam się dzieje wewnątrz. A lokalni mieszkańcy, którzy mieszkają, potwierdzili to. Mówili, że wieczorami wyjeżdżały stąd ciężarówki. Znajomy, Marcin z Chełmska Śląskiego, pozdrawiamy go serdecznie, znalazł pewną ciekawostkę. To nie będzie tutaj, ale pokażę wam mniej więcej, jak to wygląda. Znalazł odnogę tunelu, która najprawdopodobniej prowadzi do jakichś pomieszczeń pod dworcem. O, ostatnio tu byliśmy i nie było tego, nie zawaliło się to jeszcze tak. No i my z Kikim właśnie Chcemy dzisiaj wejść w to miejsce i zobaczyć, jak daleko uda nam się przejść. Dworzec wybudowany w 1869 roku, poprzednio nazywany Libau. Po II wojnie światowej został zamknięty i przekształcony na jakieś firmy, które działały tutaj. W 2008 roku spółka GR Hotel przejęła tutaj cały ten obiekt, ogrodziła go, możesz pokazać, takim metalowym płotem dookoła. Wszędzie wisiały tabliczki, zakaz wstępu, teren prywatny. Wszystko było zasłonięte, jedynie wieczorami przyjeżdżały tutaj ciężarówki i coś stąd wywoziły. Co wywoziły? Nikt nie ma pojęcia. Marcin z Chełmska Śląskiego, czyli mój serdeczny znajomy, rozmawiał tutaj z mieszkańcem, który mieszka naprzeciwko dworca, który właśnie tłumaczył, że widział te ciężarówki, które wyjeżdżały stąd tutaj w nocy. Inwestor podjął się odbudowy, renowacji, miał to przekształcić na hotel, hotel z basenem. Miał to być tak zwany full wypas, hotel pięciogwiazdkowy, natomiast nic od 2008 roku się tutaj nie poruszyło. Mimo rozebrania dachu, wywożenia czegoś, czego nie wiemy, nic się tutaj kompletnie nie zmieniło. Inwestor postawił ten hotel w jeszcze gorszą ruinę niż po prostu zastał. Wraz z Radkiem, czyli Kikim, będziemy przechodzić ten tunel techniczny, który Wam pokazywałem na poprzednim klipie. Chcemy zobaczyć po prostu, czy te plotki potwierdzą coś. Mianowicie, czy wejdziemy w jakieś podziemia. Są tutaj piwnice oczywiście, ale najprawdopodobniej ten tunel będzie łączył się z jakimiś zamkniętymi podziemiami, które są niedostępne na co dzień, tym bardziej dla lokalców. W piwnicy jest miejsce, które zostało zamurowane, także postaramy się Wam to pokazać. Może ma to jakieś połączenie z tym tunelem technicznym, który idzie w kierunku dworca. Gdzie będzie przechodził, zobaczymy. Jest to bardzo niebezpieczne. Mam nadzieję, że przeżyjemy. <laughs> I nie polecamy. Nie róbcie tego w domu. Ani nigdzie indziej. <laughs> Więc jesteśmy tak, jak obiecaliśmy. Będziemy wchodzić tam na czworaka. Nie wiem, ciężko to widzę, ale spróbujemy. Ja idę pierwszy, za mną będzie szedł Kiki. Mamy świetne, muszę sobie położyć. Klaudia ci przekaże kamerę, to weźmiesz, nie? Już masz.
A ty nie bierzesz jej?
Biorę, odbiorę od ciebie.
Wejdę. Troszkę się puściłeś za daleko. Ej, ej, ej. Masz?
Mam.
Dobra.
Dobra. Więc jesteśmy. Ja tylko muszę sobie ekran rozświetlić. Klaudia przyciemniła go na maksa. Dobra, Kiki, jesteś za mną?
Znaczy jeszcze próbuję.
Dobra, Kiki próbuje wejść. Tunel raczej się nie zwęża. Za mną jest Kiki.
No.
Zobaczymy, ile uda nam się przejść. Kiki, boi się sieciarzy?
Troszkę, a co?
No są, ale no.
No kurwa, ja plecami po... Czuję się czołgiem nieźle.
Jest.
Jak mnie ugryzie, to będzie słyszał.
Zobacz. Mam nadzieję, że przejdziemy na drugą stronę. Ogólnie to w kolana to ja już czuję, a ty?
Staram się nie iść na kolanach, bo jest mokro.
No ja niestety.
Mogłem jednak chyba te butelki syknąć.
Tutaj w ogóle widzę po drodze jakieś takie... Nie mam pojęcia, od czego to może być, ale ciekawe zdobienia. Zobacz. Rzuciłem tam za ciebie.
No to teraz mam tutaj górę.
Masz górę?
No, zobacz.
Ciekawe, nie?
Tu, zobacz, butelka. Gdzieś to chyba.
Mhm, ale ja ci rzuciłem taki zdobiony.
No to też jest, no.
Nie wiem, z czego to było.
To będzie od tego.
Możliwe. To jak nie na kolanach idziesz, to jak?
Staram się iść na łuczku, ale...
Ciężko jest. Trzeba by było mieć, mów mi, na kolanniki.
No daj.
Wiesz, zawsze możemy odpocząć gdzieś tam. W połowie. Ciekawe w ogóle, jak długi jest ten tunel. Jest ciężko. Jest ciężko, ja już...
Ja z tymi sieciarzami pomagam, czy nie?
No tak. <laughs> Nie będę cię kłamał.
Bo kuźwa, ja naprawdę górą rysam, nie?
No najwyżej będziesz miał kilka, no.
Ała. W kapturze?
Tak, tak.
Okej. Kurwa. Sorry, że chwilę. Musisz to wyciągnąć.
Ja muszę...
Bo jest hardkorowo.
Nic nie będę wycinał. <laughs> Niech widzą.
Jest hardkorowo. I czasami będę używał tych słów.
Niech widzą, jak jest. Wiesz co?
Nie.
Muszę jedną lampę schować, bo ciężko mi trzymać i telefon, i doświetlacz. Ty masz czołówkę też, nie? To no to będziesz doświetlał.
Ja tylko, ja nie nagrywam materiału.
Tam coś widzę ogólnie.
Miejmy nadzieję, że to się...
Zobaczymy.
Roz... Też. Ale ci powiem, Damiano, że jest opcja wrócenia, odwrócenia się, nie?
Tak? Tak. Myślałem, że się nie obrócimy. Aczkolwiek...
Też oliwka nie będzie potrzebna, nie?
Słucham?
<laughs> Wrócić.
Zobacz, tutaj też są rury, więc najprawdopodobniej jesteśmy już pod budynkiem. Nie wiem, czy damy radę się tutaj przeczołgać. Ja mam jeszcze plecak, ale spróbuję. Kurwa, jakie to jest długie.
Tak.
Jest hardcore straszny. Już cały jestem w błocie.
Otóż to.
Dobra.
Pierdzielę.
Kiki przechodzi. Tak to wygląda. Do widzów. Sorry, że tak majtam kamerą, trzymam telefon na statywie. A, coś nie mogę odważyć na GoPro. <laughs>
Ja ci powiem, że żałuję, że nie wziąłem tych woderów.
No.
W gumie by było lepiej.
W gumie by było lepiej.
<laughs> Bezpiecznie.
Byłby lepszy poślizg.
Bez podtekstu.
Ale ogólnie, stary, to się ciągnie jeszcze. Strasznie. Dobra, idziemy. W połowie, zaraz gdzieś tam w połowie zrobimy pauzę. A ja spróbuję zobaczyć, czy przez walkie-talkie słychać jeszcze Klaudię.
A spróbuj teraz.
Klaudia, słychać mnie?
O ja.
Także w porządku. No jesteśmy już, przeszliśmy jakieś ile, z 200 metrów? Także fajnie, że nas słychać, ale końca nie widać. Idziemy dalej.
No.
Jest ciężko. Ej, tu mamy jakieś miejsce, w którym będzie wyżej, albo jest jakaś po prostu odnoga. Zaraz zobaczymy. Może gdzieś udałoby nam się wyjść. Dobra. Tutaj możemy chwilę odpocząć. O kurwa. Jest to przykryte. Zobaczcie. Jest przykryte takim kamiennym włazem. Widać tylko śruby, jak wystają. <laughs> Tutaj idzie Kiki.
A ja idę w
A tam dalej ciągnie się nasza odnoga. Więc nie poddajemy się, aczkolwiek chodź tu, Kiki, do mnie, odpocznij sobie chwilę na kucaka. Dużo ludzi zawsze spekuluje i tylko rozmawia o tym, że są jakieś tajemnice i legendy, dokąd może prowadzić na przykład taki tunel.
Ale nikt nie sprawdza, nie?
Ale nikt tego nie sprawdza.
A my mamy zamiar.
A my jesteśmy pogromcami mitów. <laughs> Idziemy.
Sprawdzimy to.
Zaraz zobaczymy, stary, bo widzę tam ścianę. Nie wiem, czy jest to zamurowane.
O, co ty?
<laughs>
Ja idę jak na pompkach.
Ja też idę tak samo.
Staram się kolana właśnie.
Ale stary, nie masz chyba co iść za mną.
Czemu?
Bo ja widzę koniec.
No nie gadaj.
Tak, widzę koniec.
Czyli obalony mit?
Czekaj. Tu mam jakiś strop nad sobą drewniany, szynę.
Weź zobacz.
Także faktycznie dokądś to do jakiegoś pomieszczenia mogło prowadzić. Ja nie wiem, czy uda mi się to ruszyć. Ja się postaram położyć. Nie.
Co ich? O, tak?
Stary, tutaj faktycznie moglibyśmy dostać się do jakiejś podziemi.
No.
Jest to.
Ale ono idą w dół, czy idzie ta, czy do góry?
Do góry.
No to przecież my jesteśmy niedaleko nad tym poziomem ziemi chyba, nie?
Jesteśmy.
Damianusz?
Tak, tak. Wydaje mi się, że moglibyśmy wyjść albo gdzieś w piwnicach, albo pod piwnicami.
No.
Faktycznie, może wiesz, jakbyśmy mieli breszkę i byśmy mogli to ruszyć, tylko że to jest strasznie niebezpieczne.
Ale całkiem nieprzygotowani.
Tak, tak. A tam jest zamurowana ściana, widać tam parę cegieł. Dobra. Cofamy się do tamtego miejsca, żeby się obrócić.
Obróci.
Tak, tak.
Ja idę tyłem, jest hardkorowo.
Żebyś się nie zaklinował. Cofaliśmy i... Kiki, obróciłeś się?
Jest, dobra. No.
Dobra, obrócił się. Więc tak, potwierdzone, że ten tunel faktycznie mógł prowadzić, tak jak widać tutaj, równo z posadzką, mógł prowadzić pod jakieś piwnice, aczkolwiek ciężko to potwierdzić, bo musielibyśmy się tutaj przekuć. Dajcie znać, może macie jakiś pomysł. Zajdziemy może jeszcze do piwnic, ale nie wiem, bo jesteśmy cali mokrzy, a jak wyjdziemy na mróz jest -8. Dzisiaj to może być ciężko, żeby wyjść jeszcze po prostu i kontynuować eksplorację.
Może kurde zobaczymy ten włas, to tu jest, tak?
No możliwe, zobaczymy.
Może trafi, idziemy, co?
Właśnie z Kikim rozmawiamy i planujemy, że wejdziemy jeszcze do tych piwnic. Może tam coś znajdziemy z opowieści. Pod piwnicami coś tam się znajduje, także stąd nasza eksploracja tego tunelu ciężka.
No.
Ogólnie tak
Lekko nie jest.
to wygląda. No, nawet nie można powiedzieć, że jestem na kucaka, tylko raczej w kulce. Widzimy się na zewnątrz. Serwus. Jesteśmy, kochani, przy wyjściu. W końcu kolana nam odpadają. Kiki schodzi pierwszy. Zmiana kolejności. <laughs> O, dobra.
O, masakra.
Okej, trzymaj kamerę.
Naprawdę nie polecam. Jesteś tak dać, nie? Dobra.
O kurwa, moje kolanka. Dobra. Zwijamy. O! Jesteśmy. Udało nam się wyjść.
A ja polecam.
Cały mokry, Kiki. Jak tam? Pokaż nogi.
Nie, nie, nie. Troszkę, tylko delikatnie.
Zobacz na mnie. Cały mokry.
No, ale ręce to...
Cały czas szedłem na kolanach.
Ja na pompkach robię, czuję.
Ale udało nam się przejść. Kurde, jak tu zimno. Dobra, idziemy pod auto. Idziemy zaraz do piwnic jeszcze zerknąć. Jesteśmy właśnie w piwnicach. I faktycznie są skute miejscami posadzki. Co tam jest? Coś tam. Zobaczcie, jak tam są cegły w ogóle ułożone. Kiki, widziałeś to? Zobaczcie, ja świeciłem na tamtą stronę, a tutaj Kiki mówi, zajrzyj sobie po tej stronie posadzki. I możecie zobaczyć tam również takie cegły ułożone w podziemia. Czyli faktycznie coś mogłoby być jeszcze pod piwnicami. Ha, jakieś pomieszczenia, czyli w sumie te plotki się potwierdzają. Sprawdziliśmy dla was tunel, ale nigdzie nie widzimy tego włazu z kamienia, który znajdował się pod nami między innymi. A te piwnice potwierdzają, że faktycznie jeszcze pod spodem coś się znajduje. Widzicie, że nie rzucamy słów na wiatr, tylko pokazujemy wam wszystko krok po kroku. Chłopaki i dziewczyny mnie zostawili. Zobaczcie tutaj to ułożenie cegieł. I tutaj jak ta posadzka jest wykuta. Mamy tunel w tym kierunku. Tam jest zawał, ale ten jest bardzo długi. To już wszystko w dzisiejszym odcinku. Dziękujemy, że z nami jesteście. Dziękuję Kikiemu, który tam z tyłu stoi i mnie doświetla, żebyście mnie widzieli. Za to, że przeszedł ze mną te kanały. Udowodniliśmy wszystkim, że no niestety nie łączy to się z żadnymi podziemiami, aczkolwiek tej klapy z kamienia dalej nie znaleźliśmy, nie Kiki? Dziękuję też Klaudii, która również jest z nami. No i pamiętajcie o subskrypcji, jakimś lajku. Serwus, DarkTravelsi.